Łańcuch.
Żaden łańcuch, proszę pani.
Łańcuch, ja pani dam łańcuch zaraz.
O, niech pani taka mądra nie będzie. Jakie to te warunki tu ma? Ma budę ocieplaną, o co pani chodzi?
O to, że stoi na łańcuchu takie maleństwo, a pani co by...
A niech stoi, co mi to?
A pani by chciała stać?
Nieraz stoję, na mrozie i na zimnie i, i
Hmm.
Ale to, to pani niech se stoi, mi pani wcale nie szkoda.
wytrzymuję. No, no.
Tu mi, tu mi tego maleństwa szkoda.
A idź pani, daj mi pani święty spokój.
A co idź pani, co idź pani, co idź pani? Nie brać żadnych zwierząt.
Pani,
To proszę pani, jak pani nie ma z czego, to się zwierząt nie posiada.
To niech pani bierze psa.
O dobrze,
zabieramy.
Proszę bardzo, brać go.
zabieramy. A jeszcze... Tak się cząsło to maleństwo na łańcuchu. Jechaliśmy z Konradem na następną interwencję i z drogi zobaczyliśmy w oddali u, na posesji takiego pieska przy budzie siedzącego. Cząsł się, maleństwo na łańcuchu tak się cząsł siedział.
Pięć kilo wagi.
Od razu żeśmy za, zaobserwowali. I co? No i piesek odebrany.
Nie, babka sama powiedziała, że zabie zabierać.
Sama, sama, sama właścicielka kazała zabierać.
Tylko najbardziej szkoda łańcucha było.
Ale szkoda było bardzo jej łańcucha, oddać jej łańcuch, ale to już oddać jej łańcuch. Nie, nie psa, łańcuch.
No.
E, co drugi pies na tych wiochach, e, jestem porażona, bo co drugi pies na wiochach polskich jest do odbioru. Co drugi.